Witam, witam, tu Marecki. No i jedziemy dalej z koksem, nie? Dobra, stamtąd żeśmy przeskoczyli. I teraz tutaj jest chwyt. Muszę się wydostać z tej jaskini, nie? Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Ale muzyka jest groźna, coś będzie nie tak. A tu jest ten. Tu, tu są kurde te. O ile ich tu jest. Dobra. Dobra, chujowo, chujowo wyszło. Chyba zginę. Nie umiem znaleźć tego haczyka tam, do, żeby kurde.
Kurde, uspokoiło się. Dobra, jest tu ze mną. Zobaczymy, co tu jest grane. Tylko tak, jak ja stąd teraz mam wyjść? Jak tutaj nie było wyjścia. Kurde, ja się miałem wdrapać tu. A ja z nimi tak walczyłem, no, no przynajmniej ich pokonałem. Tylko co mi to dało? Aha. To mi dało. Drogę do wyjścia, proszę państwa. Miałem się wydostać i się wydostałem. <coughs> Trochę ciężko było, no ale cóż.
Cóż my tam mamy? Jeden punkcik. Ale jeden punkcik nam tutaj coś może dać. Wzrok łowcy, sakwy. Na zasoby. Można teraz e, dostrzec e, wzrokiem łowcy. Ta umiejętność dotyczy także oswojonej sowy. Można dotrzeć, e, ten, zobaczyć te, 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 co wiszą, nie? No niech jest, bo ja ich nie, w sumie nie umiałem znaleźć, a zawsze jest tam trochę rzeczy można znaleźć, nie? No. No dobra, co my teraz tu mamy? Mapka. Tu jest ten gościu, nie? No i idę do tego gościa, ale teraz ten gościu gdzie jest? On jest tam gdzieś. Muszę zeskoczyć chyba do wody. Tak. I teraz muszę się chyba znowu z nim spotkać. Muszę się z nim spotkać i zobaczymy, co będzie dalej. Co mi teraz powie, nie? Że się wydostałem. Obsika mnie znowu? <laughs> Kurwa. To sikanie to było mocne normalnie.
Sharmadan.
No co jest? Wydostałem się, a to kto? To ty?
Maura Sharmadan. Ay!
Ten sikacz bez ręki?
Nata udan.
No co?
Smagan.
No coś mi... Może coś mi da, albo...
Winja! Winja!
Wimża, ja, ja, ja Wimża.
Kuna winja malwa?
Palhu guaifash na maita tiwai.
Namaita. Winja sakwim.
Nie, on nie szalony. On mi coś da pewno.
Ashta. Kala.
Mocna jak skała.
Saiwa shashwai. Hasar urusis. Balwinja tachis ladaisu.
No to będę miał ten.
Ma hasar urusis mi pichauda.
Zamiast y, wsadzę sobie w ten. Ulepszone będę miał.
Shashwaidam. Una tarai uwinchaha guaifa.
To maczugę, nie?
Udan fmaita.
Chyba tak mi się wydaje, że to jest do maczugi.
Sashwalso daishan hasar urusis sanja. Hai mi.
A ten mój odebrał mu.
No i co? A mam szukać kamieni, krwawą oroś. No na pewno nie tu chyba, w tej jaskini znowu. To jest ten bieżący cel, dobra. Ale my tu mamy gdzieś ten kamień, nie? To ja bym go musiał znaleźć sobie. Nie wydaje mi się, żeby on był do góry. No chyba do góry. Najlepiej to go zaznaczyć, nie? Nie zaznaczyło. No jednak do góry gdzieś. No trochę to dziwne. No ale nie ma tego kamienia. A teraz pokazuje, a teraz pokazuje na dół, nie? Dziwne, gdzieś wisi.
Dobra, na razie go nie będę szukał, bo to szkoda mojego czasu. Tylko że tak troszeczkę mnie to dziwi, bo nie umiem tego kamienia znaleźć, nie? A on może być, kurde, po ten, po drugiej stronie trzeba zejść niżej. Dobra, nie ma. Nie umiem znaleźć, to trudno. Dobra, kiedy indziej się pomęczę. Albo jest w tych. W tych zielskach tam. Kurde, ostre. Muszę uciekać. Ale to są te bizony, nie? To warto by było zabić, kurde. Ale łatwe do zabicia.
Tushi.
To nie jest... To jest jakiś juka. Czemu mi nie rzuca tego? Przynęty. Czemu mi nie rzuca przynęty? Kurwa mać! Coś ta gra mi kurwa zacina.